Tak więc nie wiem, czy wiecie, ale bajka SpongeBob Kanciastoporty posiada dosłowny szereg bardzo niepokojących i strasznych odcinków, które albo są po prostu bardzo straszne i dotyczą całkiem niepokojących tematów, albo są bardzo obrzydliwe, albo nawet zostały zakazane do emisji. Przynajmniej przez pewien czas. No i właśnie w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się właśnie tego typu odcinkom. A co więcej, wreszcie po tych trzech, czterech latach przynajmniej na moment powrócimy sobie do mojej starej, dobrej serii niepokojących slash zaginionych, zakazanych, jak tam kto woli, odcinków bajek dla dzieci. Także hej wszystkim, dzień dobry, z tej strony Mondar, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. I sytuacja jest taka, że na dzisiaj miałem przygotowany trochę inny materiał, ale YouTube'owi do końca się on nie podoba, więc muszę go jeszcze zedytować, bo cały czas mają jakieś problemy względem niego, bo jest całkiem mocny. Aczkolwiek patrząc na dzisiejszą datę, czyli na dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jako iż mamy dzisiaj szóstą rocznicę od kiedy ten kanał powstał i kiedy zacząłem wstawiać filmy, stwierdziłem, że możemy wrócić sobie do korzeni, czyli do serii o bajkach dla dzieci, którą tworzyłem jeszcze w podstawówce, którą wielu z was tak bardzo lubi i, i tak dużo razy prosiło, aby ta seria powróciła. Tak więc dzisiaj rzucimy sobie okiem na kilka niepokojących odcinków SpongeBoba, bo zdecydowanie to są jedne z tych najbardziej sentymentalnych rzeczy, jakie tworzyłem kiedykolwiek, zatem przed wami właśnie. Nim zaczniemy, chciałem wam naprawdę bardzo mocno podziękować za to, że jesteście ze mną już sześć lat, to był naprawdę najlepszy czas mojego życia i bardzo dziękuję wam za to, że cały czas tutaj jesteście. A tymczasem zostawcie jeszcze suba na kanale, a także kciuka w górę pod tym filmem. Jeżeli masz jakiś ciekawy temat na odcinek, podeślij mi go w wiadomości prywatnej na Instagramie. Wpadnij także do mojego TikToka i Spotify'a, wszystkie linki macie w opisie, a tymczasem nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy. A możemy zacząć od pewnego dość słynnego odcinka SpongeBoba Kanciastoportego o nazwie Paskudny Kraboburger. I tak, to jest mocne. Generalnie w tym odcinku pod tłustego kraba przychodzi inspektor sanitarny i jego wątek jeszcze raz wróci w tym filmie przy okazji innego odcinka. Panu Krabowi zdecydowanie się to nie spodobało, wobec tego wraz ze SpongeBobem postanawiają zaserwować mu jak najbardziej obrzydliwego kraboburgera, jak to się tylko da, wobec tego polewają go bardzo ostrym sosem, maczają w wodzie z kibla i robią szereg innych obrzydliwych rzeczy. I w ramach żartu takową kanapkę serwują inspektorowi sanitarnemu, który po jej spożyciu umiera, czego wcześniej panowie do końca nie przewidzieli. Wówczas ci są przerażeni, że zostaną osądzeni o morderstwo i pójdą do więzienia, wobec tego obaj robią chyba jedną z najmroczniejszych rzeczy w kreskówkach kiedykolwiek, mianowicie pakują ciało inspektora do wora, a następnie jadą na obrzeża miasta, żeby go zakopać. Aczkolwiek kiedy już mają to zrobić, na miejscu pojawia się policja, która ku ich zaskoczeniu chce ich podwieźć pod tłustego kraba i zjeść jedną z pozycji w ich menu. Ci zatem zgadzają się na to i wraz z workiem z ciałem inspektora wsiadają do radiowozu i wracają pod tłustego kraba, a następnie inspektor zostaje schowany w chłodni, której temat też zupełnie nieprzypadkowo później wróci w tym odcinku. Kiedy wszyscy są już pod tłustym krabem, inspektor wychodzi z chłodni, okazuje się, że jednak przeżył i z jakiegoś powodu daje tłustemu krabowi najlepszą możliwą ocenę i potem wszyscy żyli długo i szczęśliwie. I tak, ten odcinek jest On jest mocny. Jest, naprawdę. Jakby nie patrzeć, chociaż nie dochodzi tam być może do jakichś bardzo nie wiadomo jakich rzeczy, ale jednak jest to coś sporego. Tak więc teraz zajmiemy się pewnym odcinkiem SpongeBoba, który został zbanowany i mowa tutaj o epizodzie o nazwie Kwarantanna pod tłustym krabem. Generalnie z początku odcinek przedstawia to, co zazwyczaj dzieje się w tej bajce, czyli praca SpongeBoba pod tłustym krabem i w sumie to nic więcej. Aczkolwiek wszystko zmienia się po chwili, kiedy pod tłustego kraba przychodzi inspektor sanitarny. Sam zaczyna badać tłustego kraba i sprawdzać pewne rzeczy i wyniki nie są zbyt zadowalające, ponieważ na podstawie ich udaje się mu stwierdzić, że wszyscy obecni pod tłustym krabem są zarażeni jakąś tajemniczą chorobą. Następnie ten ucieka z tego miejsca, a tłusty krab zostaje zamknięty wraz z bohaterami bajki w środku. I wówczas dochodzi do naprawdę ciekawych rzeczy, ponieważ wszyscy nagle zaczynają dziczeć i zachowywać się w jeszcze głupszy sposób, niżeli zachowują się zazwyczaj, nawet jak na tą bajkę. Zaczynają walczyć ze sobą, chodzić po ścianach, ich wygląd się zmienia, sami wydają się być jakby chorzy, a pan Krab, któremu odwaliło chyba najbardziej, zamyka wszystkich w chłodni na tyłach budynku. Później bohaterowie wydostają się z tego pomieszczenia i dalej zaczynają robić bałagan, bijąc się ze sobą i robiąc różne dziwne rzeczy. Między innymi topią się w oleju i tak dalej, a w tym momencie, po kilku scenach walki, na miejsce wraca inspektor sanitarny, który stwierdza, że trzymał swój przyrząd badawczy odwrócony w złym kierunku i okazuje się, że tak naprawdę wszyscy są zdrowi i żadnej choroby, więc zamknięcie tłustego kraba było jak najbardziej bezpodstawne. No przynajmniej do tego momentu, ponieważ po tym krótkim czasie bycia w zamknięciu bohaterowie sami się pochorowali i widać, że są w bardzo złym stanie. Leżą w jakiejś dziwnej mazi, są jacyś tacy zmęczeni, brudni, mają czerwone bąble na ciele, a ich oczy również są z braku lepszych słów czerwone. Ostatecznie tłusty krab zostaje ponownie zamknięty. I generalnie historia tego odcinka jest dość ciekawa, ponieważ początkowo miał on zostać wyemitowany w dwa tysiące dwudziestym roku, ale z racji na pandemiczną sytuację na świecie, wówczas na moment zakazano jego emisji, stąd właśnie ta jego reputacja o tym, że jest zakazany. Aczkolwiek później po niedługim czasie wznowiono emisję odcinka i od dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego roku jest już normalnie emitowany. I teraz mam dla was jeszcze jeden, naprawdę również całkiem mocny odcinek SpongeBoba. Ym, I on jest dosyć znany, myślę, że na bank go widzieliście, ponieważ um, sam nawet bardzo dobrze go pamiętam z czasów, jak byłem dzieciakiem i to oglądałem, to był mój ulubiony odcinek w tamtym czasie. Mianowicie mowa tutaj o odcinku Nocna Zmiana. I to już powinno wam coś mówić. Mianowicie to jest dokładnie ten odcinek, kiedy pod tłustego kraba przychodzi straszliwy rybołak otchłani, ale <laughs> Zacznijmy od początku. Generalnie ten odcinek skupia się na tym, iż Tłusty Krab jest otwarty całodobowo. Od północy do północy. W sensie dwadzieścia cztery na siedem, żeby było tak po ludzku. Co w sumie brzmi jak całkiem spory wyzysk, ponieważ jeżeli Skalmar i SpongeBob są jedynymi pracownikami i siedzą tam dwadzieścia cztery godziny na dobę, to brzmi to trochę brutalnie. W każdym razie, Tłusty Krab jest otwarty całodobowo, a SpongeBob ze Skalmarem zostają na nocną zmianę. I w trakcie ich rozmowy Skalmar opowiada SpongeBobowi o pewnej mrocznej legendzie miejskiej o straszliwym rybołaku otchłani. Tak jest, nie żaden Huggy Wuggy, żaden Slenderman, co wy, straszliwy rybołak otchłani, tak. Generalnie ta historia przedstawia się w taki sposób, że był to kiedyś taki sam kuchcik jak SpongeBob, właśnie pod Tłustym Krabem, tylko że pewnej nocy stracił rękę i teraz w jej miejscu ma szpachelkę i rzekomo co noc ma pojawiać się właśnie pod Tłustym Krabem, żeby się mścić. Oczywiście cała ta historia jest totalnie zmyślona, ale idźmy dalej. Wszystko zacznie się od tego, iż światło zacznie mrygać, zapalać się i gasnąć. Następnie zadzwoni głuchy telefon, po drugiej stronie słuchawki zupełnie nikt się nie odezwie, ponadto ze ścian wylewać będzie się zielony śluz. A następnie pojawi się mroczna mgła i przyjedzie autobus, z którego wyjdzie straszliwy rybołak otchłani, który później wejdzie do lokalu i rzekomo zrobi coś strasznego. I o dziwo, mimo faktu, iż historia jest zmyślona, faktycznie ma miejsce w rzeczywistości. Otóż wszystkie te trzy znaki faktycznie mają miejsce, a następnie pod Tłustego Kraba podjeżdża autobus. Rzekomo straszliwy rybołak otchłani z niego wychodzi i zmierza w kierunku Tłustego Kraba. Jednakże jak się okazuje, kiedy ten ma już zrobić coś strasznego, okazuje się to być ziomek, który znalazł ofertę pracy pod Tłustym Krabem i chciał się tu zatrudnić. Tak więc następnie wszystkie inne niepokojące znaki zostają wyjaśnione, dlaczego miały miejsce, poza tym ostatnim, czyli zapalającym się i gasnącym światłem. I okazuje się, że stały za tym Nosferatu. Tak, dokładnie. To jest jakby cały odcinek, ale szczerze, naprawdę ma to swój urok, no nie powiecie. No i na sam koniec tego odcinka przygotowałem jeszcze jeden, który także jest dość słynny. I mowa tutaj o odcinku Drzazga, który, tak jak sugeruje tytuł, e, przedstawia losy SpongeBoba, który nabił sobie drzazgę na kciuka. I generalnie nie byłoby w tym nic dziwnego, ale to jest SpongeBob i gościu ma autentycznie problem, żeby wyjąć sobie drzazgę z kciuka. I z racji braku lepszych alternatyw SpongeBob wybiera się do Patryka, co jest najgłupszym rozwiązaniem, jakie w ogóle mógłby wdrożyć w życie, który próbuje mu pomóc, ale tak naprawdę pogarsza jeszcze bardziej jego sytuację, robiąc mu okład z śmieci na kciuka, wbijając mu drzazgę głębiej i generalnie jego kciuk wygląda teraz tak. Ostatecznie okazuje się, że drzazga bardzo mocno utrudnia SpongeBobowi pracę, wobec czego pan Krab przychodzi z ratunkiem i Po prostu mu ją wyjmuje swoimi szczypcami z jego kciuka. No i w tym momencie SpongeBob jest uratowany i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Ten odcinek może nie jest zbyt straszny w porównaniu do tych poprzednich, aczkolwiek myślę, że nie da się ukryć, iż co niektóre rzeczy w nim zaprezentowane są dość mocne. Jest to po prostu najbardziej obrzydliwy odcinek ze wszystkich, które dzisiaj pokazałem. No i okej, w dzisiejszym odcinku to byłoby już na tyle. Dajcie znać, czy coś takiego wam się spodobało i czy chcecie więcej takich filmów, na przykład co miesiąc czy coś takiego, bo zdecydowanie całkiem lekko i fajnie mi się to robi. Tymczasem wytrzymajcie się do kolejnych filmów, to jest Mondar, siemanko, cześć, dzięki jeszcze raz za te sześć lat, trzymajcie się, hej.